Kiedy tam urodziny? O. Dobra. Czekajcie, teraz tak. Dobra, okej. Change name. Wait. Light it. Siema. Siema, słuchajcie, czat. Zrobiłem tego krótkiego live'a, bo słuchajcie, FNAF mi się pobiera jeszcze, więc do FNAFa, słuchajcie, no zostało sporo czasu, więc pogramy sobie Among Us. Elo, siema, więc do FNAFa, słuchajcie, zostało jeszcze sporo czasu, więc niestety nie pogramy sobie. Jak się w to gra? Dobra. Jaki FNAF? FNAF Security Breach. Ale to się pobiera jeszcze trochę, bo to jest bardzo duża gra. Jezu, jak to się pisze? Jak to się pisze? Da się to w ogóle pisać? Da się coś, ale... Kto zobaczy? O Boże. XT. Dobra. Szukam z. Ale jaki w ogóle nick piękny. O, wywalił mnie, bo kolej szuka. Jak z modami jest okej. Ja pierniczę, zobacz jakie w ogóle niki. Ja to w ogóle z polskie, czajcie to. Widzę jak skup. Oho. Czekajcie, dobra. Kolor musi być. Nie, nie, to. Czapeczka. Ninja szukam. Nie wiem, gram w to pierwszy raz. W sensie gram kiedyś Among Us, ale no. Nie wiem, co to jest. Może być. No i dobra. Dobra, idę dodać OK. Elo, elo, 3, 2, 0. Elo. OK. Ale nie, jak mi się ten, a dasz PS Free? <laughs> Nie mogę. No. Ale jeśli pobierze mi się jeszcze dzisiaj ta gra, w sensie, no, żebym jakoś zdążył to szybko pobrać, bo zostało tylko 10 minut do tej gry, więc może się uda. Na razie widzę, że w tej grze nic się nie dzieje. Bo ludzie wychodzą. Dobra, wychodzę stąd. Co?
O, 15 sekund. Znaczy może 15 graczy. A co z Live Fortnite? Jutro chyba, wiesz? Nie, Fortnite'a nie miało być dzisiaj. Zuzia, okej. Siema Rekui. A. Nie można dołączyć, bo trzeba kod podać. Ja cię kręcę, nie można normalnie gdzie pograć. Jak się w to gra? O, Amela. Może Amela ma fajny serwer. Elo, elo 320. Piszemy. Nie no. Elo. Da się tu w ogóle pisać? Da się. Kiedy mogę relację... Będziesz mógł, ale nie dzisiaj. Innym razem, dobra? Zrobimy ci ten... Zrobimy po prostu wam ten wywiad. Jezu, no... O. Nie, jestem to ja. No, jest prognoza pogody jutro, no. Czekajcie. Co ja mogę zrobić? Mogę iść ten... Ja jestem kim? Crewmatem, tak? A, czyli ja mogę kogoś osądzić. Nie, co ja mogę robić w tej grze? W sensie Among Us, ale... Yo, co się stało? Pozdrowicie moi widzów. <laughs> Misję zrobić taski. A, okej. Nie no, bo ja gram na telefonie, ale na tym czymś to jeszcze nie gram. Ja byłem w prawym górnym rogu. Jebać twojego live'a. Mam 1400... Czekaj. Subów. Utkaj. Utkaj się. <laughs> Nie, dobra, nie będę pisać tego. X, ja ci powiem na DC. Chciałem zrobić ci download. Jest szczerze dziwne, nie wiem, kupiłem tą grę za 18 zł, było tanio, no nie, bo jakby kosztowała, nie wiem, 50-30, to bym powiedział, że nie. Ale jak ta gra kosztuje tak tanio, to stwierdziłem, że okej.
Nie wiem, zagłosujmy na... Czekaj, który to powiedział? Chyba ten. Dobra, jest zagłosowany typie, bo ty nazwałeś moich widzów. Jak ty śmiesz. Nightwalk jest za free, to fajnie. A nikt na mnie nie zagłosował, co jest? Nie ma dowodów na to. Dobra, słuchajcie. Ja nie wiem, czy mi się uda się streamować z FNAFa. Nie wiem, ale jak się uda, to dam wam znać. Więc będzie FNAF i nie tylko. Jak to się... O Jezu! Oh my god. Ty, jak ten... Among Us prawdziwy, wow. No. I to trzeba czekać 50 sekund? A, dobra, ja mogę stąd wyjść. Bo to jest ten długi task, dobra. I co ja mogę robić jako ten crewmate? Jestem tym normalnym, no nie? Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra. Dobra. No serio, tasku nie mogę zrobić. Porobiony. <laughs> Ja się w ogóle dziwię, że ta gra jeszcze żyje. Kiedy koniec? Dobra, zagłosujmy na kogoś. Jeszcze raz. <laughs> Bo to swoje. Czemu nie ma link na DC? Bo jeszcze nie podałem.
I co ja mogę tu robić? W sensie, nie rozumiem tej gry. Ej, w ogóle jako jedyny czajcie to, że gram tutaj na PlayStation? Jako jedyny? Co jest? Niektórzy grają na telefonach, na komputerze, na laptopach, a niektórzy w ogóle na niczym chyba, a ja na PlayStation jako jedyny. A Mela wygoniła. No to nara. Ja myślałem, że ten gość tak. Fajnie. Ja muszę się wiedzieć wszystko, no nie? Jezu, nie tak, co ja robię? A mogę kogoś zabić? He? Dlaczego fioletowy? Porobiony. Nie wiem. Kto kurde? Schiffer. Nie ma takiego notniku. Nie wiem. Dobra, głosuję na niego. Pan Śledź nie zagłosował. Czyli ale patrzcie, oni mają profesjonalne levely, ja mam dopiero pierwszy level. Ładnie. Ale że to live'a, no chłopie.
Ech. Aha, czyli ludzie giną, ale nie wiadomo, kto to w ogóle jest. Nie mogę użyć. Mogę zreportować. Ale czy ja mogę kogoś zabić? O Jezu, co to jest? Coś mi się odpaliło. Nie, nie mogę nic zrobić. Poza tym, że... XD. Nie, dobra, nie będę ten. Dobra, wiem, kto to był. No to fajnie.
Czego on tego ryja drze? Czy nie mógłbyś się umówić na boisku i sobie pogadać?
<laughs> Jezus, nie pykło. Jak coś się wychodzi z tego, no.
No nic nie chcę zrobić, to jest jakieś... Czekajcie chwilę. Nie, 12 minut zostało, to już chyba nie zdążę. Gramy do Among Usa? Dobra. To a jaki tam masz serwer, bo ja nie wiem. Nie no, możemy pograć. Daj na DC. A to jednak nie zdążę, bo mam 10 minut, to już nie zdążę. To pójdę do tego serweru jeszcze. Łysy. <laughs> Nie można mieć pupila. No czemu nie można? Chamy. Ale jakie te fajne czapki można mieć ogólnie. Czekajcie. Tutaj są takie specjalne. Nie masz Among Usa? Szkoda. No cóż. Nie ma co się ten martwić. Ja gram w FNAF 2, jest super. Właśnie ja nie wiem, no mogłem kupić, ale ja kupiłem sobie FNAFa Security, Among Usa i pakiet Fortnite za 15 zł. Kupiłem 3 rzeczy za 200 zł. Z czego no w sumie czuję się dość tak fajnie. Ale nie za bardzo, bo Among Us to tak nie do końca mój tryb. Nie wiem, może muszę się przyzwyczaić. Wiem, że do FNAFa na pewno będę mieć dużo reakcji fajnych. Sorry, nie dołączę. Okej. I ogólnie stawię najwyżej o jakiś odcinek z jakich gier powinienem streamować. A, bo tu są ludzie, dobra. Ja myślałem, że ten zabójca to są ludzie, którzy są na serwerze. Siema. Ej, dasz mu moda skin 2K? Co? To ci mam dać? Jakiego mu?
A jak z pytaniami na moda? Jutro będziemy mogli robić to, wiecie, bo ja dzisiaj już nie ogarnę wszystkiego.
Bo dzisiaj to już Patryk idzie spać, bo rano do szkoły.
Tak. Light mam bana na 22 dni w Fortnite. Czemu? Co się stało? Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Nie wiem, jak ty to masz. Ale co się stało?
Co to się nie trzyma?
Bo jak coś to zależy mi na tego moda, to zrobimy test, ok? Chyba niech nie rozależą chyba. Crewmate, you are task, ok. A słuchajcie, są to takie mody, nie pamiętam jak to się nazywa, mody na Among Us. Nie. A, okej. I czemu dostałeś bana na 22 dni? Za co niby? Musi być powód, dlaczego na aż tak długi czas dostałeś bana. Aha, bestia nie żyje. A. Aha, okej. No i na kogo ją zagłosować? Co na tego gościa, bo jest dla mnie podejrzany. Ja pierdolę.
Ej, WTF, nie mam pytań. Zagłosowałem na tego gościa. Sorry, ale nie będę na live'ach, ale będę oglądał. A, okej, no to fajnie. Przynajmniej lepsze to niż nic. To moje drugie konto. <laughs> No dobra, dobra. No długo cię nie będzie. No serio? A? Łysy? Łysy jest podejrzany. Dobra. Nie wiem, czemu miał być pana za nic. Dobra. Tak, dzisiaj były dwa live'y. No ale mogłem się spodziewać. Boże, nie chcący. To chyba random. Tak. Dobra, wyjazd, no co, sorry. Oj, sorry. Dasz un ban? Ale ja nikomu nie zbanowałem. Czekajcie chwilę. Ile do FNAFa zostało? 7 minut. Słuchajcie. Hasło dasz un ban? Ale ja nie rozumiem, o co chodzi. Więc tak. Słuchajcie, więc ja wam powiem. Stawię na odcinku, z jakich ogólnych gier będzie live. Która godzina? 23:52. Hasło na moje konto na Roblox to... A. Okej.
Więc słuchajcie, nie wiem, czy kończyć i zrobić odcinek taki szybki z podsumowania, co jutro będzie i pojutrze i tak dalej. Z jakich...
No jak kończymy.
A, no to już muszę kończyć. Subujcie kanał, łapkę w górę z dzwoneczkiem. Widzimy się jutro, słuchajcie, jutro, no tak, jutro jak wrócę ze szkoły i ogarnę lekcję, to widzimy się na live'ie FNAF i Fortnite. Trzymajcie się, cześć, pa pa.